Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Się do ludzi, tak, tak, chciałem.
Zadałeś, zacząłeś, zacząłeś pytać o, o wiek papieża, jest w dosyć zaawansowanym wieku, siedemdziesiąt sześć lat.
Chciałem to.
E, I to, e, tak, i to, i to, i, i tu jest bardzo do, to jest dobre bardzo pytanie, czy to jest od, e, odpowiedni wiek na, dla człowieka, który ma reformować Kościół, czy, czy on zdoła, nie?
No za chwilę siedem, bo rocznikowo siedem już prawie, on to w grudniu skończył siedemdziesiąt sześć.
W pierwszej chwili, tak?
A co rozumiesz pod formułą reformować?
Znaczy, bo to jest chyba też pytanie o to, yy, czego się spodziewamy po imieniu świętego Franciszka.
Czym?
No, takiej w zasadzie, co, co rzeczywiście to ma nieść?
No tak.
Czy ma nieść coś dla reformy samego Kościoła, samej struktury, hierarchiczności, czy w zasadzie Kościoła na zewnątrz, Kościoła dla ludzi, jak gdyby tutaj dbania o y, ludzi biednych, jakby zwrócenia się, to jest jakby kolejny etap.
No święty Franciszek się przede wszystkim kojarzy z tym z wyrzeczeniem się wszelkich dóbr i, i, i głęboką identyfikacją z biednymi, z tymi.
Y, tak, bo rzeczywiście mi się, mi się jednak wydaje, że to nie będzie miało takiego, nie będzie to miało oddziaływania na strukturę, tak, na strukturę wewnątrz Watykanu niestety.
Doktrynę.
Jakby ten rzeczywiście też wiek, jakby to jest coś, co wybór tego papieża nie, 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 nie zwiastuje nam jakby takiej jakiejś diametralnej zmiany w samej strukturze Kościoła.
Ja, ja jestem z natury optymistą, więc ja to sobie roztłumaczyłem, że to być może ten wiek uświadomi, czy papież będzie miał świadomość, że wcale nie ma tak dużo czasu. Nie? Gdyby to był pięćdziesięciolatek, to by sobie pomyślał, za
Czyli, że musi szybko działać.
Aha.
dziesięć lat <laughs> zrobię tutaj to, a za piętnaście tamto. Teraz być może ten papież ma świadomość, że szkoda każdego dnia i że każdy dzień trzeba
Mhm.
No, w polityce są przykłady, że sędziwi, na przykład prezydenci jak Ronald Reagan, dokonywali dość ra- radykalnych zmian i to szybko
wykorzystać do czegoś, co
Ale co to znaczy, ja cały czas nie, nie bez powodu zapytam, co to znaczy reforma i jakich zmian oczekujemy, bo, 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 bo no właśnie o to chodzi.
właśnie. No różnych, różni, różne środowiska oczekują.
w różnych krajach zapewne.
Już wiemy, że pap- papież jest raczej konserwatystą. Nie ma takich przekonań jak młody skądinąd kardynał z Berlina Weckli, który, który, który jest w stanie dyskutować.
Ale, ale to jest właśnie, to jest cały czas pytanie o punkt odniesienia. Ja się nad tym zastanawiałem. Nasz y, Jan Paweł drugi, on w Polsce był bardzo postępowy. Y, Ja pamiętam, jak szokiem ja, ja, dla mnie było, kiedy ja uświadomiłem sobie, że dla świata to jest ultrakonserwatywny papież.
Mhm.
Nie on, a, ale u nas punktem odniesienia był kardynał Wyszyński, który był naprawdę, naprawdę konserwatywny, tak? I, i teraz jest pytanie, ten papież jest określany mianem konserwatysty, dlatego że on się odcina od teologii wyzwolenia, która jest tam jakby postępowa. Ale znowuż z naszego punktu widzenia to on być, może być potwornie postępowy. Z, z punktu widzenia Europy, jego e,
No tak, ale on się odcina się...
Ale też odcina się od takich tendencji do zmian
przekonania, on się odcina.
Do, dokładnie tak.
obyczajowych, które, które się mocno
Dokładnie.
No
stawia, czyli, czyli ma
Raczej
wypowiedział się na temat związków partnerskich.
związki partnerskie, tak.
I, i jest, jest pytanie, tak?
antykoncepcja.
On jest moim zdaniem jako jezuita również, bo jezuici mają to troszeczkę w swoich genach, przynajmniej powinni mieć skłonność do dialogu, nauka, wiara i, i dialog, tak? To są takie rzeczy, które, które jezuici pielęgnują i ja myślę, że on Siłą rzeczy będzie bardziej otwarty.
No i
Na dialog może bardziej otwarty, ale to jest właśnie pytanie o to, o jakiej reformy kto oczekuje.
Z dialogu robią się...
Ja mam wrażenie, że część tych postulatów, która była podnoszona, yy, zwłaszcza często ludzi, którzy się deklarowali, że są poza Kościołem, ale to nie ma znaczenia, mogą być w Kościele. Ale cała duża część Europy oczekiwała, to jeden z księży tak powiedział, że wyjdzie papież i powie, yy, bracia i siostry, jestem ateistą, w związku z tym wprowadzę takie zmiany. Yy, no, pewnych rzeczy się wydaje, że...
No ale przyznasz, Małgosia, że oczywiście pomijając kwestie te fundamentalne dla wiary, to jednak Kościół katolicki, szczególnie jeśli chodzi o to, co dzieje się w Watykanie i Rzymie i w tych strukturach hierarchicznych, to mówi się już od lat.
tylko to są dwie różne sprawy.
Właśnie chciałam powiedzieć, że to jest różnica, jeśli będziemy
Oczywiście, dlatego, ale to też trzeba by o tym było...
I jedną sprawą jest
rozmawiali o hierarchii, a dogmaty,
Oczywiście.
organizacja kurii rzymskiej, o, o której sporo pisano i, i,
Więc myślę, że nie zawsze reforma musi oznaczać o sto osiemdziesiąt stopni zwrot w Kościele, bo to nie nastąpi.
i myślę, że... Ale, ale, ale ja myślę, że tu kardynałowie właśnie dali
Myślę, że
no oni już dokonali.
sygnał, że chcą tych zmian.
Chciałam powiedzieć, że oni, to oni go wybrali.
Bo wzięli człowieka spoza jakby
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.